Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Izak i nadaję wprost już ze studia DreamHacka, w którym rozgrywany jest finał turnieju ROG Community Challenge. Tutaj, słuchajcie, jestem w tym miejscu, żeby wam pokazać w ogóle, jak to wygląda troszeczkę z drugiej strony. Dzisiaj około godziny 19:20 będziemy rozgrywać finał. Najpierw będziemy mieli taki meczyk, taki show mecz wszystkich kapitanów tutaj. Taki śmieszny meczek, mamy mieć jakiś challenge, jakąś straturoletkę mamy zrobić, więc może być zabawnie. I ten meczek będzie o godzinie 18. Po tym meczu już się wszyscy będą podpinać, wszyscy zawodnicy, i będziemy grać finał. Jak wiecie, mam nadzieję, że śledzicie. Dzisiaj będę grał finał na drużynę Maikelele, czyli Team Izak kontra Team Maikelele. Wielki finał tego turnieju, udało się do tego finału dostać, także jesteśmy mega zadowoleni, no i będziemy walczyć o zwycięstwo właśnie dla was. Tutaj są już kapitanowie przy swoich stanowiskach, rozgrzewają się przed tym jednym show meczem. Więc tak to wszystko wygląda. Oczywiście ja wam tutaj pokażę tutaj stanowisko komentatorów. Tam sobie siedzi Anders i Semler. Jest za mną puchar, o który oczywiście będziemy dzisiaj walczyć. No i się przejdę może w ogóle poza strefę tego głównego pomieszczenia. Pokażę wam wszystko, jak to wygląda troszeczkę. Mam nadzieję, że dzisiaj się pojawicie znowu w takiej wielkiej ilości ludzi, bo wczoraj, słuchajcie, 95 tysięcy było w pewnym momencie. To było niesamowite. Tutaj się wychodzi. Zaraz odwiedzimy moją ekipę, bo chyba powinna już trenować. Do końca nie jestem pewny, ale mam nadzieję, że tak. Więc sobie zaraz zerkniemy. Dobra. Tutaj jest takie pomieszczenie dla graczy. Zaraz wam pokażę to z góry, bo sobie wchodzę po schodkach. O. Widzicie, tutaj jest takie pomieszczenie dla graczy. Jest jedzonko, jakieś owocki, picie. A tu jest ekipa. Już się rozgrzewają na komputerach. Nie, nie, nie rozgrzewają się. Co robicie?
Trzymaj.
Jak to monitory 60 Hz są.
Te?
Zobacz, jaki fajny filmik.
Oglądacie filmy?
Tak.
A, myślałem, że się chłopaki rozgrzewają, a oni oglądają,
Bo Lech mówi, że Zotu, że
jak pies szczeka.
Powiedz, że oglądamy im, powiedz im, że taktyki oglądamy. Się boją. Bo naprzeciwko są ci.
Słucham? A, very good tactic. Very good tactic. Więc ekipa jest. Powiedzcie w ogóle, jak nastroje?
Dobrze jest.
No, ale stabilnie.
No tak, no tak średnio bym powiedział właśnie, Lechu. Tak średnio bym powiedział, tak.
Paradoksalnie to tak średnio.
A tak paradoksalnie to właśnie może nie tak takie złe jednak paradoksalnie może.
Nie jest źle, no.
No ale nie no, to może powiedzcie, że wygrywamy dzisiaj czy coś, czy jesteście dobrej myśli. O, no to było bardzo przekonujące.
Wygrywamy dzisiaj, no wygrywamy. A może tak paradoksalnie to może właśnie jednak nie wygrywamy?
Nie no, paradoksalnie to właśnie wygrajmy może jednak, mimo że to Maikelele. Ale boicie się Maikelelego?
Nie.
Jak to paść do bicia.
<laughs> No słyszycie, Maikelele to paść do bicia. Więc nie, humory są dobre, słuchajcie, stresu nie ma raczej, wszyscy chcemy tutaj wygrać, zatem dzisiaj będziemy walczyć, mam nadzieję, że wesprzecie nas też tak jak zawsze, bo gramy dla was i kurczę, i niesamowite, że mamy takie wsparcie od wszystkich kibiców.
Będziemy go kasować.
Więc moi drodzy, ja będę kończył, bo idę się jeszcze trochę porozgrzewać przed meczykiem. Tak, chcecie pomachać chłopakom i dziewczynom?
Ostatnio pozdrawiałem fanki, to teraz fanów pozdrawiam.
Co?
Dziękuję.
W końcu się zrozumiałeś, że fanek nie masz.
Kappa!
No, więc moi drodzy, ja się zbieram, żeby sobie jeszcze trochę.
Postrzelać sobie trochę jeszcze na deathmatchu, żeby się jeszcze trochę porozgrzewać. No i od godziny 18 stream wchodzi, możecie wpadać już o 18, bo będę grał w tym pojedynku kapitanów w meczyku 5 na 5 i tam ma być wesoło właśnie ze straturoletkami, a bezpośrednio już po tym meczu, po krótkiej rozgrzewce pewnie przejdziemy do finału, który ma się zacząć około godziny 20:00. Będzie się działo, będzie wojna. Mam nadzieję, że damy radę, mam nadzieję, że ja dam radę, ale najważniejsza jest drużyna. Do zobaczenia na streamie.